Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który zasiadasz nad cherubami, wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Powróć, Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorośl, którą umocniłeś dla siebie. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie.
Dziś przepięknie psalm zaśpiewali dla nas rodzina Dembowska, Lidia razem z mamą i z tatą. Podczas kiedy nagraliśmy głos, nagraliśmy psalm, nie nagrałam filmu. Natomiast ten przepiękny obraz tej przepięknej rodziny zostało mi zapisany w sercu. Obraz miłości, czułości, troskliwości i jedności. Lidio, Grzegorzu, Gosiu, bardzo Was za tą chwilę dziękuję. Żyjemy w trudnych czasach dla rodziny, która jest kościołem domowym. Rodzina jest podstawową wspólnotą ustanowioną przez Boga samego i tak naprawdę najważniejszą. W rodzinie się Jezus narodził.
Dziś prośmy Boga słowami psalmu: odnów nas, Boże, odnów rodzinę i daj nam zbawienie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili na wieki.
Odnów nas, Boże, i daj nam zbawienie.